A już za moment kolejna dawka undergroundowego boksu. Przed nami cztery kolejne walki Underground Boxing Night! Przypominam, że walki odbywają się na zasadach bokserskich. W naszym nietypowym ringu 3 na 3 metra w lekkich 10-uncjowych rękawicach. Czwarta walka imprezy już za moment. Do walki stają reprezentujący NTS Academy z norweskiego Trondheim, Konrad Sarad!
I got mad skills and styles, I will get wild.
Dla jednych hip-hop to mata, dla innych nocny wagon, dla mnie to brudny rap i robię niczym łakomkowe do kościoła krzycząc chwalmy Pana, po czym rzucam na tacę odbezpieczonych granat.
A więc przechodzimy do drugiej tury walk. Przed nami jeden z pojedynków, na które osobiście bardziej czekałem, czyli Kamil Gamar El Ghamari oraz Konrad Sarad.
Tnę jak katana, lecę jak Raiden, ciało przeżywa prąd zawsze kiedy w beat wejdę.
Zawodnicy oczywiście jeden z Polski, drugi Polak, ale trenujący na co dzień w norweskim Trondheim.
Mam najebane we łbie, jestem jak Wes Craven, to powielenie wszystkich twoich traumatycznych cierpień. Wyższa szkoła w herbie, płynie głęboka czerwień, przeprowadzam amputację zardzewiałym sierpem, chuj ci w gębę. Internetowy homo klasowego paralice zainspirował komon. Nasza duma i honor, logo absolwenta to dla ludzi, którzy drą ryj pod sceną na koncertach. Rośnie wysoka sterta ściętych głów i skalpów, w sercu WSRK. Kolejny chory album, wszystkie łapy w górę, dudnią tysiące wat, to jest chory, chory. Gramy chory rap, mamy chory styl, zamieniamy
A jego rywal To zawodnik Unique Fight Club, Kamil Gamar El Ghamari!
Duke, can you turn that beat up a little bit? Yeah, just like that. Perfect. There's two instructions I need you to follow. When I say red light, I need you to stop. When I say green light, I need you to go.
Red light,
Ten pojedynek to zestawienie zdecydowanie dwóch zawodników o odmiennych motywacjach do podejmowania walki.
green light.
Zawodnik z Trondheim, Konrad Sarad, to zdecydowanie pasjonat tego, co robi. Pasjonat z konkretnym planem na swoją przyszłość.
Now, when you show right hits,
Chciałby bowiem spełniać się jako trener już po zakończeniu tych sportowych wyzwań.
I want you to
Natomiast Kamil Gamar to zdecydowanie pasjonat, ale w rozumieniu przygody, więc on w tym wszystkim szuka przygody, chciałby powalczyć, ale jak sam zaznacza, robi to totalnie dla rozrywki. Jest byłym zawodnikiem amerykańskiego futbolu, który musiał przerwać przez kontuzję kręgosłupa. I zaraz zobaczymy, jak pasja obu zawodników przełoży się na ich zachowanie na ringu.
Runda pierwsza.
No wydawać by się mogło tutaj, że pasjonat robiący dla rozrywki, no mimo wszystko będzie na pozycji straconej, ale jak widzimy, mimo wszystko tutaj pasja obu do tego, aby walczyć, jednakowoż przekłada się również na ich agresję i zdeterminowanie do tego, żeby zwyciężyć, no bo przecież nie musimy tutaj mówić o pasji w rozumieniu wyłącznie samej walki. No Konrad Sarad już tutaj mamy wyraźnie chyba jakiś mały uraz, ale nie przeszkodził mu to dalej w kontynuowaniu pojedynku i dalej mocna wymiana obu zawodników, mocno przygotowanych do tego fizycznie. No, żyjemy w czasach internetu, a więc była szansa do podglądania, miałem szansę podglądania obu w swoich przygotowaniach. No, Konrad Sarad tutaj zdecydowanie wziął to bardzo na poważnie i często gościł w różnych norweskich klubach na sparingach. Natomiast Kamila Gamara często widywaliśmy w jego Legia Fight Club oraz innych tego typu klubach w Warszawie, a przede wszystkim w przygotowaniach pomagali mu klubowi koledzy. Z braćmi Paczuskimi oczywiście na czele. Mocna praca Sarada, ale tutaj chyba odżywa się jego jakiś uraz w prawej ręce. Czasami niebezpiecznie się za nią łapie, tak jakby dawał do zrozumienia, że coś jest z nią nie tak, ale krótkie przerwy wyjaśnione przez sędziego i dalej mocne, bezpośrednie ciosy. Jeszcze na odejściu lewa ręka.
I Gamar w natarciu położył swojego rywala na stogi siana, no ale sędzia tutaj w takich wypadkach musi bezpośrednio reagować. No bardzo, bardzo szybko tutaj zmienia się sytuacja na ringu. Jest bardzo dynamicznie, bardzo agresywnie i przede wszystkim bardzo, bardzo twardo. Pierwsza runda bardzo waleczna i śmiała w wykonaniu obu zawodników. Na pewno nie mogą sobie mieć nic do zarzucenia. Krótkie uwagi jeszcze od trenerów. Pytanie, czego możemy się spodziewać w ich taktyce. Ale widzimy, że Sarad chyba nie może się już doczekać wyjścia na środek pola walki, bo już niespokojnie chodzi w swoim narożniku. Gamar zdecydowanie spokojniejszy. W spokoju słucha uwag Kamila Paczuskiego. I to jest chyba jedna z tych walk, która naprawdę, naprawdę przysporzyła dużo emocji widzom zgromadzonym wokół ringu.
A druga.
I ponownie obaj zawodnicy mocno z prawej ręki rozpoczynają tutaj. No nie ma kalkulacji, jak widać, oj, nie ma kalkulacji, natomiast mamy przynajmniej dyscyplinę w gardzie. Te ręce mimo wszystko wracają i przepchnięcia w jedną, raz w jedną, raz w drugą stronę. Oj, Sarad zdecydowanie zły przez, jak twierdzi Gamar i przeprasza, przypadkowe uderzenie poniżej pasa, ale już ruszają obaj zawodnicy ponownie ciosy boczne. Jak widzimy, po uśmiechach publiczności ta walka naprawdę przysparza im wiele radości, przyjemności, no bo to jest tutaj w tym wydarzeniu chyba bardzo, bardzo istotne, no ale w końcu Gamar, jak sam zaznaczył, właśnie tego chciał, no robi to dla rozrywki, skoro robi to dla rozrywki swojej, to w takim razie bardziej jeszcze ucieszona powinna być z tego wszystkiego publiczna. No Konrad Sarad mocno zdeterminowany, widać, że te sparingi z młodszymi zawodnikami z norweskich gymów wpłynęły na jego formę, ale niebezpiecznie te ciosy sierpowe Gamara przelatują tuż przed szczęką zawodnika z Norwegii. No bardzo, bardzo niebezpieczne są uderzenia Gamara. Widać, że ta siła fizyczna jeszcze i zawzięcie przede wszystkim z tego futbolu amerykańskiego chyba dają się we znaki. No to jest ta sportowa ambicja u osób, które w jakikolwiek sposób miały do czynienia ze sportem, z rywalizacją, nie umieją tak łatwo odpuścić i traktować tego do końca jako rozrywkę, jak sam Gamar zaznacza, więc dla niego jest to zdecydowanie walka o zwycięstwo, a rozrywka i przyjemność no, schodzą na dalszy plan.
Wysoka garda Gamara, czyżby utrata sił? Krótki klincz obu zawodników przy ich wadze, bo a przypomnę, jest to kategoria wagowa do 90 kg. Każdy cios to jest ogromna ilość tlenu zużyta do ich wyprowadzania. Muszę Państwu powiedzieć, że zdecydowanie przy tym pojedynku sam bawię się doskonale oglądając, ale też komentując. No, mamy tutaj też zawodników, którzy zachowują przede wszystkim dyscyplinę taktyczną tego wszystkiego i techniczną, bo same uderzenia, same ciosy wyprowadzane są nie tyle co zawsze z precyzją, ale również dynamiką i chęcią wyrządzenia jak największej szkody zawodnikom, a to ogląda się naprawdę z wielką, z wielką przyjemnością. Tak w ramach ciekawostki mogę jeszcze tutaj tylko dodać od siebie, że obaj zawodnicy wskazali jako swoich ulubionych fighterów Mike'a Tysona, więc to też mnie niejako oddaje troszeczkę charakter ich jako zawodników i tego, jaki styl preferują, a więc spotkanie się dwóch takich puncherów zawsze wróży dobrą walkę, dobrą bitkę i mocną wymianę ciosów.
Runda trzecia.
No tutaj absolutnie obaj są nie do zdarcia. Nie do zdarcia, fantastyczny pojedynek dają zgromadzonym osobom na hali, no i dużo, dużo lepiej wygląda to bezpośrednio w tym małym ringu, aniżeli na pewno przed ekranami komputerów czy telewizorów. Obaj nieustępliwi. Sarad mocne ciosy proste, ale niestety musiał się cofnąć pod dwoma solidnymi sierpowymi Gamara. Gamar za podwójną gardą zbiera czyżby troszeczkę opad z tych sił. Mimo wszystko presja zdecydowanie Sarad tutaj większą presję w tej trzeciej rundzie narzuca. Stara się co prawda tylko klinczować, ale te dwa mocne ciosy sierpowe doszły szczęki Gamara. Utrzyma się jeszcze chwilę, jeszcze trzeci. Gamar, chciałbym powiedzieć, na linach, ale tutaj zdecydowanie prawie siada na tych stogach siana. No to też, tak jak mówiłem już w przypadku walki poprzedniej, no nie jest dobrą sytuacją dla zawodników, którzy po prostu niekomfortowo czują się, mając wyłączone nogi. A przypomnijmy, że poruszanie się to też jest element obrony. No Gamar liczony. Pierwsze i ostatnie, być może liczenie w tej rundzie. Jeszcze mocne ciosy i ciosy na dół. Krótki klincz.
Bardzo, bardzo dobra walka w wykonaniu dwóch zawodników. Fantastyczna presja przez całe trzy rundy Konrada Sarada. No Gamar mu w tym absolutnie nie ustępował przez pierwszą, drugą rundę, natomiast no ta trzecia mimo wszystko mogła troszeczkę wątpliwości wprowadzić i zamieszania, ale sędzia ringowy no tutaj ma ostateczną decyzję w kwestii werdyktu i za chwilę ją poznamy. Pojedynek numer 4 i zdecydowanie na ten moment pojedynek numer 1, jeżeli chodzi o widowisko. Czekamy na werdykt.
Zwycięzcą tej walki zostaje Konrad Sarad!
A więc bez żadnych wątpliwości Konrad Sarad walkę wygrywa. Doskonale czuł się na polskim ringu w premierowej odsłonie gali Underground Boxing Night i do Trondheim z pewnością wróci bardzo, bardzo zadowolony. Co prawda dzisiaj walczy jeszcze jeden jego kolega również z Norwegii, ale o tym dopiero dowiemy się. Jego dopiero Państwo obejrzycie za trzy kolejne pojedynki. No, przed kolejną parą na pewno trudne zadanie przebicia tej walki.